Niedawna modernizacja sprawiła, że w ogóle tego po nim nie widać. Ale fakt pozostaje faktem. Legionowskiemu żłobkowi stuknęło w tym roku ćwierć wieku. Jak przystało na tak zacny jubileusz, w placówce przy ulicy Dietricha spotkali się ci, którzy przez te lata pracowali na jej dobre imię.
To jest i to ogromna różnica, stara była mała, a teraz jest bardzo ładnie. No wspaniale, wspaniała rzecz, która po prostu powstała w tym czasie, kiedy mnie już tutaj nie było.
Ważne jest to, że oprócz lepszych warunków pobytu żłobek oferuje dzieciom większe możliwości rozwoju, podnosząc zarazem wychowawcze kwalifikacje ich opiekunów.
Otwieramy się całkowicie na potrzeby rodziców. Rodzic ma możliwość uczestniczenia w życiu żłobka. Rodzic uczestniczy w zajęciach adaptacyjnych z dzieckiem, w tym bardzo trudnym, najtrudniejszym okresie adaptacji dla małego dziecka.
Dużo dobrego dla integracji żłobkowej społeczności robią też wspólnie obchodzone rodzinne święta i festyny charytatywne. Świetnie to widać z okien legionowskiego ratusza. Jego prominentny przedstawiciel na jubileusz nie przybył wprawdzie z okazałymi prezentami, ale z gołą ręką również.
Możemy na pewno zadeklarować, że będziemy dalej dbali o to, żeby ta opieka dla dzieci najmłodszych w naszym mieście była jak na najwyższym poziomie i myślę, że ta deklaracja wobec i pracowników żłobka, ale i rodziców jest chyba najistotniejsza.
Pomijając uzasadnioną pewność, że również ze swych nowych edukacyjnych obowiązków żłobek wywiąże się jak należy.
To jest takie kolejne wyzwanie, ale mamy bardzo wykształconą kadrę, kadrę pedagogiczną również, więc również na te, te zajęcia na, na wysokim poziomie na pewno będą wykonywane.
Jeśli tylko dorówna on kulinarnemu poziomowi przygotowanego na jubileusz poczęstunku, będzie dobrze. Co by nie mówić, pracownicy legionowskiego żłobka najwyraźniej znakomicie potrafią i ugotować, i wychować.